Dzisiaj temat niecodzienny, bo zaszły pewne bardzo ważne zmiany w życiu browaru, browar Gdynia. <laughs> Brzmi poważnie, ale generalnie rozchodzi się o użycie sprzętu, którego instrukcję trzymam w ręku. Ja mam nadzieję, że fale... Testuję w ogóle nowy mikrofon, więc ciekawe, jak to wszystko wyjdzie, czy fale mnie nie zagłuszą. Sprzętu, który w takie ciepłe dni jak końcówka maja są zmorą dla każdego piwowara domowego. Sam sticker, taki wydrukowany sticker na tej instrukcji brzmi Brew Better. Warz lepiej. Z pewnym zawahaniem zakupiłem właśnie Coolbaga do testów. Cool Brewing, coolbag. No, zakupiłem w Centrum Piwowarstwa, zakupiłem, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. Jak idzie takiemu coolbagowi temat schładzania czegokolwiek w środku. Stanąłem przed decyzją, przed którą pewnie Wy też stajecie co jakiś czas, a zwłaszcza latem. To znaczy, czy kupić i zainwestować w lodówkę, czy w witrynę. Lodówka jest tańszym wyjściem, czy w witrynę chłodniczą, to już jest wydatek między 500 a 1000 zł w używce w klasie A, wcale nie A+, ale bywa A+. Czy zbudować, czyli tak, mamy lodówkę, witrynę, czy zbudować ze styropianu własnym sumptem taki pojemnik chłodzący, czyli wybieramy się do jakiegoś składu budowlanego, ewentualnie tudzież sieci budowlanych, których jest dużo w naszym kraju, no i bierzemy styropian do ociepleń, kołki, klej, dodajemy do tego swój czas, no ale wtedy mamy i budujemy to, co chcemy. Jest jeszcze czwarte wyjście, to znaczy zakup takiego brewbaga, czyli torby chłodniczej, którą można zwinąć do szafy i schować. Torby, która powinna się sprawdzać, tylko właśnie powinna. W tym celu jest to moje dzisiejsze nagranie. Zaczniemy od analizy instrukcji w temacie często zadawane pytania.
i porady, czyli taka instrukcja użycia tego brewbaga. Mam nadzieję, że pozwoli to Wam w podjęciu decyzji, czy inwestować w coś takiego, czy nie. To nie jest tania rzecz, cena i opis są pod filmem. No właśnie, tanio czy nie tanio? A jakby to było, kiedy byśmy chcieli kupić i zbudować, poświęcić swój czas, zbudować ze styropianu taki pojemnik, no nie wspominając o tym, że najwygodniejszym jest witryna chłodnicza z przezroczystymi drzwiami, wyjściem, gdzie mamy pełną kontrolę, ale też zaczynamy mieć inne koszta, bo za prąd trzeba płacić. Dlaczego podczas fermentacji brzeczka musi być zimna? To pytanie numer jeden. Dosyć ciekawe pytanie. W sumie chyba nie pamiętam, kiedy na takie pytanie odpowiadałem, więc czytam. Kontrola nad temperaturą czynnie fermentującej brzeczki ma olbrzymi wpływ na smak gotowego piwa. Przyznaję rację. Fermentacja, która przebiega w zbyt wysokiej temperaturze, może spowodować powstanie niepożądanego smaku owoców, estrów i oleju fuzlowego. Pięknie napisane. Zwykle zaleca się fermentację w temperaturze od 18 do 24 stopni. Oczywiście w zamyśle chodzi o piwa górnej fermentacji. Utrzymanie tej temperatury w czynnie fermentującego piwa w ciepłym pomieszczeniu nie jest łatwym zadaniem. I to jest racja, bo te wszystkie pomiary, które wszyscy robimy, pamiętajcie, że tak naprawdę robimy pomiary otoczenia. Być może niektórzy z Was mierzą naprawdę temperaturę brzeczki, nie obawiając się o zakażenie. Ale pamiętajmy, że temperatura fermentującego piwa na fermentacji burzliwej jest o 1 stopień wyższa, co najmniej o 1 stopień wyższa niż temperatura otoczenia. Utrzymanie tej temperatury to już było. Proces ten może bowiem podwyższyć temperaturę w typowym 20-litrowym naczyniu o 10 do 15 stopni. Nie no, to chyba ja nie spotkałem się, żeby o 15 stopni, no nie wiem, podwyższono, może ja czegoś nie rozumiem, ale to coś mi nie gra, no bo jeżeli mamy temperaturę otoczenia 23 stopnie, taką pokojową, 18-23, no to byłoby fajnie, gdyby <laughs> fermentacja burzliwej podwyższała o 10 stopni. Czy torba do warzenia na zimno będzie pasować do mojego balona lub fermentora? Nasza torba do utrzymywania niskiej temperatury pasuje do większości 20 i 30-litrowych balonów i wiader fermentacyjnych. Torba ma wymiary, czytam, 67,3 mm na 54,3 cm. Nie, to coś nie tak. Myślę, że 67,3 cm na 54,6 cm. Wysokość 67,3, głębokość 54,6. Balony i fermentatory mogą mieć różne wymiary, dlatego w razie wątpliwości najlepiej jest mierzyć jeszcze przed zamówieniem torby. Standardowe 30-litrowe wiadro do fermentacji ma wymiary 42 na 40. No więc wydaje się, że spokojnie, nawet z rurką fermentacyjną to wejdzie.
Standardowy 23-litrowy balon ma wymiary 52,5 na 30. Jak utrzymać niską temperaturę torby do warzenia na zimno? <laughs> To są niuanse polskiego języka. W torbę do utrzymywania niskiej temperatury fermentacji można chłodzić tak jak wszystko inne. Wystarczy dodać trochę worków z lodem, ale parzę, ale gorąco. Wybaczcie te okulary, ale no wystawiłem się na działania promieni ultrafioletowych oraz innych, które podgrzewają temperaturę mojego ciała. Tak więc <clears throat> torbę do utrzymywania niskiej temperatury fermentacji można chłodzić tak jak wszystko inne. Wystarczy dodać trochę worków z lodem lub czegoś innego, na przykład skład wołowiny, ale mrożonej, aby utrzymać pożądaną temperaturę. No jakieś chłodziwo oczywiście, tu żartuję. Po ewentualnym rozmrożeniu można je bez problemu zamrozić ponownie i wystarczają na znacznie dłużej niż worki. To jest fakt. Ja używam butelek litrowych, półtoralitrowych, dwulitrowych, po wodzie, po coli, po czymś tam. Jaka jest idealna temperatura fermentacji? Czytamy, że normalną temperaturą fermentacji piwa typu ale to 20 do 24 stopnie, zgadzam się w rozciągłości. Normalna temperatura fermentacji piwa typu lager mieści się w zakresie od 9 do 13 stopni, a więc oczywiście potwierdzam. Ile lodu potrzeba do tego, by obniżyć temperaturę? To jest dosyć ważne pytanie. Jakość potrzebnego lodu różni się w zależności od okoliczności, jednak z naszych prób wynika, fajnie napisane, że dla naczynia o pojemności 20 litrów średnie wartości wynoszą 2 razy 2 litry lodu, czyli dwie butelki dwulitrowe, obniżyły temperaturę czynnie fermentującej brzeczki średnio o 5,6 stopnia przez 24 do 36 godzin przed roztopieniem. No. 3 dwulitrowe butelki lodu obniżyły temperaturę czynnie fermentującej brzeczki średnio o 8,3 stopnia przez 24 do 48 godzin przed roztopieniem. Tak więc jedna porcja lodu o objętości 2 litrów obniża temperaturę 20 litrów fermentującej brzeczki o 2,8 stopnia. Wskazane wartości mają charakter czysto orientacyjny, ale one się mniej więcej zgadzają. Pozwolę sobie tutaj puścić, tak się rozglądam, bo tak, nieszczęśliwy termin, co chwilę jakieś helikoptery latają i jest masakryczna ilość ludzi, którzy rozkładają się, bo za aparatem jest strumień, aby moczyć nogi w rzece Kaczej, która spływa do Zatoki Gdańskiej. Pozwolę sobie zamieścić w trakcie tego mojej przemowy zdjęcia, bądź też krótkie ujęcia tej torby, którą ja testuję, a zaraz jakby dokończę temat. Praktyczna porada: podczas zamrażania na górze butelki należy pozostawić niewielką ilość wolnego miejsca, by lód mógł się rozszerzać, nie niszcząc butelki. No i to jest racja, czyli nie dolewamy do korka wody, bo woda zamarzając rozszerza się, stąd pękające puszki czy butelki piwa, których zapomniecie wyjąć.
Z zamrażarki. Czy mogę przekładać torbę do utrzymywania niskiej temperatury, kiedy jest pełna? Nie przekładaj pełnej torby, przed przełożeniem wyjmij z niej fermentator. A nie powinien być fermentor? A może i fermentator lub balon. Chroni ją także przed dostępem dzieci. Prawne zabezpieczenia, ale mówię Wam, że można, bo ma pasek na ramię i bardzo wygodnie można ją unieść, tylko trzeba mieć trochę siły i ją przełożyć. Czy mogę używać torby do warzenia na zimno również do innych celów? Oczywiście, że tak. Wielu domowych browarników znajduje inne praktyczne zastosowania dla tych toreb, jednak producent nie ponosi żadnej odpowiedzialności i tak dalej. Jak mogę <coughs> wyczyścić torbę? Woda, płyn do naczyń, miękka szczotka, standardowe tutaj, tak jak lodówkę. Można przeczytać porady. Z kim mam się kontaktować w sprawie pytań lub wątpliwości? No ze mną. I teraz tak, kilka takich moich przemyśleń z torby, która stoi w temperaturze 23 stopnie. Powiem Wam, że nie doceniłem tej torby i włożyłem dwie dwulitrowe butelki zamrożonego jej wody, czyli lodu. I to generalnie myślałem, że otoczenie torby zareaguje szybciej. Nie zareagowało szybciej, więc popełniłem błąd i dołożyłem litrową. Okazuje się, że temperatura spadła do 13 stopni i za cholerę nie chciała wzrosnąć. Wobec tego wyjąłem tą litrową, już właściwie rozmrożoną butelkę litrową lodu, wody. I temperatura bardzo, bardzo powoli zaczęła rosnąć. Jak to się przekłada w praktyce? Czyli ta torba, która mam w tym otoczeniu, które mam. 23 stopni na zewnątrz, jak mówię, 13 stopni. Generalnie po dwie butelki dwulitrowe wystarczą do tego, żeby 10 dni w tej torbie było 16 stopni Celsjusza. 10 dni bez żadnej zamiany, podmiany i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wyjechałem, bo w tygodniu ciężko mi zasiać w Trójmieście, wyjechałem i po powrocie stwierdziłem, że to nie ma sensu i nie wymieniam tych buteleczek. I właściwie pozwolę piwu, mówimy o rauchbierze, podwyższyć temperaturę do 10 dni to już wystarczy na fermentację. Będę to niedługo dekantował do cichej, żeby drożdże po sobie posprzątały. Co prawda S04 to są szybkie drożdże i nie muszą mieć jakiejś tam, wydaje mi się, elementu posprzątania, ale dojdziemy do temperatury 19 stopni, jest jeszcze 17, jest 12 dzień.
<clears throat> No i być może nie będziemy mieli efektów ubocznych pracy drożdży. Reasumując, jestem ciekawy, jakie jest Wasze zdanie, z jakich korzyści lub rozwiązań korzystacie u siebie w Waszych browarach domowych. Ja tylko potwierdzam, że taki coolbag, brewbag, czy jak tam, nie no, brewbag to jest siatka do warzenia, coolbag, czy torba chłodnicza, lodówka przenośna jest świetnym pomysłem. Mieści się do niej wiadro i keg Cornelius, można to zamknąć. Zamiennie mieszczą się dwa kegi, trzy kegi Corneliusy, można to zamknąć. No ale dwa wiadra już nie zmieścimy. Także ma sporo różnych ciekawych, praktycznych zastosowań i w moim przypadku spełniła się świetnie. Myślę, że cena mimo wszystko, bo pierwsze wrażenie może być, że jest wysoka, ale nie jest wygórowana, bo tak naprawdę jakbyście policzyli po legalu pojechanie, koszt, czas, kupno materiału, zbudowanie własnego pojemnika, gdzie też musicie wymieniać wodę i tak dalej, <clears throat> to nawet jeśli wyszłoby ciut taniej, to jest taki plus, że ten pojemnik w domu nie będzie trzymany, a tą torbę można zwinąć i włożyć do szafy. I w tym momencie taka torba jest naprawdę dużo bardziej wygodniejsza i poręczniejsza. Właśnie przed chwilą wyszły też mankamenty nagrywania mobilnego. Aparat wystawiony na słońce, aż ja się spociłem, odmówił <laughs> dalszej pracy, urządzenie się zagrzało i po prostu zablokowało wszystko, sieć i nagrywanie. Moi drodzy, ja myślę, że rozwiązanie takie w stylu Coolbaga, będę się powtarzał, mimo że ma swoją cenę, dla niektórych może być to jednak cena nieakceptowalna, jest bardzo praktyczne i ja we własnej osobie, jako Tomasz Szyc albo jako Browar Gdynia, mogę ze śmiałością uczuć polecić Wam zastosowanie takiej torby, bo jak już powiedziałem, opakowania ze styropianu budowlanego nie schowacie do szafy, lodówki nie schowacie przed sąsiadami, natomiast taką torbę jak najbardziej tak. Ona się przydaje w wielu momentach, jest bardzo mobilna. Ja dla tego przykładu używam tej torby w domu, używam tej torby w piwnicy i w garażu. Jestem po pierwszym takim pełnym teście, po pierwszym piwie i ktoś powie, że to za szybko, żeby taką torbę polecać, ale powiem tak. Spełniła pokładane nadzieje i myślę, że będzie służyć w browarze Gdynia po prostu na co dzień. Trzyma zadziwiająco niską temperaturę na zasadzie dwóch butelek dwulitrowych. Ku mojemu zaskoczeniu przez cały tydzień różnica temperatur jest większa niż ta, o której Wam czytałem, no bo jak mówię, 23 stopnie w otoczeniu, Natomiast bez żadnej łaski po ponad tygodniu jest tych stopni 16, było 15, jest 16. Byłem wczoraj patrzeć, to jakby temperatura się waha, przeskakuje bardzo szybko z 16 na 17, 16 na 17, także może już dzisiaj wieczorem w końcu będzie te 17 stopni, co stanowi i tak, i tak prawie 6 stopni różnicy pomiędzy otoczeniem a tym, co się dzieje w butelce. Tu jednak zwracam uwagę, że tak naprawdę mierzymy temperaturę otoczenia tej torby, a nie fermentującej brzeczki. Ale z góry mówię, że do końca nie wierzę w to, że no, brzeczka podnosi swoją temperaturę o 10 stopni, no chyba że się nie znam, ale raczej nie. To było na tyle. Ja jestem ciekawy kilku rzeczy. Jakie są Wasze zdania w tej materii? Jakie rozwiązanie Wy stosujecie w swoich browarach domowych? No i taka prośba gorąca na koniec, bo końcówkę ogląda każdy. Moi drodzy, nazwijcie jakoś ten cykl. Chciałbym uruchomić taki cykl. No, to nie będą częste filmy, to będzie może film na 2 tygodnie, film na miesiąc. Tego typu pogadanki o rozwiązaniach w browarach domowych. Co więcej, chciałbym taki cykl również uruchomić w przyszłości, ale to może na jesień, jak ruszą wasze domowe browary, na live'ach. Myślę, że to doskonale wpisze się w tematykę kanału Browar Gdynia, czyli rozmowy o różnorakich rozwiązaniach w browarach domowych. Temat byłby z góry narzucony, określony. Wolałbym od tego tematu nie uciekać, także takie dwie prośby, czyli nazwę na cykl, Rady Wuja Toma, czy tam coś tam, zapytaj brzeczkę to raczej nie, bo wiecie, jak to jest z tymi prawami autorskimi. Ale jakiś taki niewymyślny, typowo polski, może jakiś regionalny tutaj Holender, tytuł krótki, jedno-dwuwyrazowy, no to byłbym szczęśliwy i uchachany. A jeszcze dodam, że właśnie w tym momencie na weekend spotkacie mnie w Szczecinie na festiwalu dobrych piw rzemieślniczych. No pewnie jest za późno, <laughs> ale tak dla waszej wiadomości. Jestem w Gdyni, ale za chwilę będę w Szczecinie. Mam nadzieję, że stamtąd jakiś tam live poleci. Dziękuję zatem za uwagę. Do zobaczenia. Pamiętajcie o tym, że jest taka strona patronite.pl łamane przez ukośnik, mówi się Browar Gdynia. Jeżeli chcecie zostać patronami, to serdecznie do tego zachęcam. Jest grupa na Facebooku. No i oczekujcie na kolejne warzenie. Cykl Polskie Drzewa trwa. Piwo z jabłonią już jest.
A teraz czas na gruszę, czyli piwo dymione dymem z palących się zrębów drewna gruszy polskiej. Kolejne oczywiście piwa przy współpracy powstaną ze sklepem dla piwowarów Centrum Piwowarstwa. Pamiętajcie, 10% rabatu, nie łączącego się z rabatem PSPD ani z innymi, na hasło Browar Gdynia, do czego Was serdecznie zapraszam. No jest okazja coś ugrać przy, chociaż transport by przy zamówieniu za stówkę. Dziękuję, do zobaczenia.